Kolejnym naszym bohaterem będzie ta roślinka, krzew pnący się. Spójrzcie na niego. Ma pięć listków. Tak? Pięć listków i jest to winobluszcz pięciolistkowy. Co jest ciekawe, ta roślinka bardzo szybko rośnie. Potrafi w ciągu roku urosnąć od jeden do trzech metrów w każdą stronę swoim pędem. Jest bardzo ekspansywna. Potrafi bardzo szybko właśnie taki, jak tutaj mamy ogrodzenie, obleść je całe. E, ma też owoce, ale uwaga, uwaga, to nie jest winogronko. Te owoce są trujące. Nie powinniśmy sadzić w okolicach przedszkola albo miejsca, gdzie są dzieci tej roślinki, bo nie są one jadalne. Jest bardzo fajna na to, aby zasłonić sobie widok na płocie i bardzo szybko rośnie. Nie ma dużych wymagań uprawnych. I jest fajne, bo czasami przebarwia się właśnie na czerwono. Dzięki!